Witam Państwa serdecznie. Jako zapowiedź kolejnej audycji wybrałem fragment, który jest absolutnym hitem internetu. Otóż Mason, który ma swój kanał na YouTube, kanał Flat Eartha, płaskoziemca, ujawnia, że masoni wiedzą, że Ziemia jest płaska. Ten fragment brzmi następująco. Chodzi tylko o to, że Ziemia jest płaska. I oczywiście prawdziwy ma-, prawdziwi masoni wiedzą, że żyjemy na płaskiej Ziemi. Zapraszam na ten, wysłuchanie tego fragmentu, a za kilka dni będzie cała audycja. Tłumaczę w miarę dokładnie. A zatem teraz wiesz, że węgielnica i cyrkiel to symbol płaskiej ziemi.
Okay? So now you know that the square and compass is a flat earth symbol.
Nie ma to nic wspólnego z szatanem ani diabłem, ani niczym takim.
It's nothing to do with Satan or the devil or anything like this.
To nie duch.
It's not spiritual.
Chodzi tylko o to, że Ziemia jest płaska.
It's all about earth being flat. And of course, the real Freemasons know that we live on a flat earth.
I oczywiście prawdziwi masoni wiedzą, że żyjemy na płaskiej ziemi.
It's obvious. At least the real Freemasons.
To oczywiste.
And this is not the only symbols are flat earth symbols.
Przynajmniej prawdziwi masoni to wiedzą.
I think the most Freemasonic symbols are actually flat earth symbols.
Większość symboli masońskich to symbole płaskiej ziemi.
Uh, and one of these symbols, I believe, is a flat earth symbols, is actually the all-seeing eye.
Przede wszystkim symbol pod nazwą Wszystko widzące oko.